Wygląda zbiór zimowy marchewki, które były na ciut podwyższonej grządce, bo ja trochę ją rozkopałam, także wypłaszczyłam ją, ale były sobie rosły od bodajże w lipcu je siałam, to był ten późniejszy siew. I tak to właśnie wyglądają sobie one teraz, jest koniec lutego. Trochę są niektóre popodgryzane przez gryzonie. Nie wiem, czy je tutaj akurat teraz znajdziemy. O, tak tu gryzonie sobie niestety z nimi ogarniają temat. Ale poza tym jakby wyglądają całkiem nieźle i wydaje się, że super są. Zostawiłam kilka na, na nasiona, żeby sobie rosły, więc kilka po prostu zostało, nie wiem, czy to się da do nich dogrzebać teraz. No ale wielkiej filozofii tu w niej nie ma, poza tym, że ona już tutaj widać wypuszcza młode listki i jest całkiem spoko, jeżeli chodzi o jakość. Całkiem duża, gruba, niepopodgryzana. Widać, że szkodnika żadnego tutaj przynajmniej z góry nie ma, więc zostawię ją sobie na nasionko. Obok niej jest też pietruszka. Gdzieś tutaj obok. Pod taką warstwą właśnie liści. Tutaj chyba pietrucha jest. No nie jest. Nie, chyba to też jest marcheweczka. A nie, to jest pietruszeczka. Dobra, tu. Więc zostawiłam sobie tutaj marchewkę i pietruszkę. Takie dwie, na pewno wiele z nich wyrośnie tak samopas sobie, bo jak tutaj powyrywałam, no to wiadomo, że na pewno, o, tu jakiś jest zostawiony. Zobaczymy, ale na pewno są te mniejsze, więc one mogą nie dać takich super nasion. Staram się, żeby nasiona były z takiej dorodnej marchewki, żeby ona była właśnie dobrej jakości, no bo to będzie świadczyło też później o tych nasionach. Przynajmniej tak jest w teorii, czy w praktyce ciężko powiedzieć. Jak zostają takie małe, to często je po prostu zostawiam. Niech gryzonie też coś mają, niech sobie popodjadają. No i tak, także zimą można marchewki też spożywać. Będzie chyba soczek, tak coś mi się widzi. I taką marchewkę czy pietruszkę, ogólnie to one jakby rosną od tam powiedzmy lipca, rosną, dojrzewają, nie wyrywam ich po prostu na jesień i zostawiam je na całą zimę przykryte właśnie jakąś ściółką, liśćmi i one na wczesną wiosnę, właśnie tak jak teraz już styczeń, luty, puszczają młode e, te listki. No i będą rosły, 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 aż urosną na metr, półtora wysokości i wytworzą kwiatostany, z których będą po prostu później nasionka. Także nie trzeba koniecznie ich wykopywać, przechowywać przez zimę w jakąś, w jakimś tam piachu. Normalnie tak się robi. Według klasyki, no to tak było, że się wykopywało jesienią marchewki, ucinało im się tutaj te um, zielone części. Wsadzało się to do jakiegoś piachu i przechowywało się przez całą zimę w jakiejś tam temperaturze takiej, żeby one właśnie nie rosły, żeby też nie zgniły, więc jakby tak trzeba było to zrobić. I na wiosnę trzeba było je znowu wsadzić, no trochę upierdliwe, więc jakby ja to po prostu zostawiam w glebie. Wiele lat już tak mam i po pierwsze przez całą zimę mam marchewkę, mogę sobie wyciągnąć, a po drugie no to po prostu połowę, no w ogóle masę roboty odpada. Także polecam taki sposób, po prostu dobrze to przykryć, przyściółkować i jest git. Te marchewki sobie spokojnie radzą, zwłaszcza przy takich zimach jak teraz. Nie wiem, jakby było przy minus trzydzieści, ale no przy minus dziesięć spokojnie daje radę.